W tym nagraniu omówię i przedstawię na przykładzie zadania przyjęcie i rozchód materiałów przy zastosowaniu stałych cen ewidencyjnych. Dla przypomnienia, wycena przyjęcia materiałów do magazynu może odbywać się albo w zmiennych cenach ewidencyjnych, czyli rzeczywistych cenach zakupu lub nabycia, jakie wynikają z faktur, albo w stałych cenach ewidencyjnych, czyli w cenie, którą jednostka przyjęła do wyceny materiałów i ona nie zmienia się w ciągu pewnego okresu, jakiegoś dłuższego okresu, na przykład roku. Oczywiście w takiej cenie, w jakiej następuje przyjęcie materiałów czy towarów, również po takich samych cenach następuje ich rozchód. Za podstawę ustalania cen ewidencyjnych materiałów przyjmuje się ceny nabycia lub zakupu. Natomiast w przypadku towarów ceny ewidencyjne mogą być ustalane na poziomie cen nabycia, zakupu albo cen sprzedaży netto lub brutto, rozumianych jako ceny hurtowe lub detaliczne. Zastosowanie stałych cen ewidencyjnych powoduje powstawanie różnic pomiędzy rzeczywistą ceną zakupu a ceną ewidencyjną. Różnice zwane odchyleniami od cen ewidencyjnych są odrębnie ujmowane w ewidencji oraz rozliczane pomiędzy rozchód materiałów oraz ich zapas końcowy. Odchylenia debetowe wystąpią wtedy, jeżeli rzeczywista cena zakupu jest większa od ustalonej przez nas ceny ewidencyjnej, wtedy różnicę księgujemy po stronie debetowej konta. Natomiast odchylenia kredytowe, jeżeli rzeczywista cena zakupu jest niższa od ceny ewidencyjnej, wtedy księgujemy po stronie kredytowej konta. Skorygowaniu przy rozchodzie materiałów czy towarów będą również podlegały konta korespondujące z kontem materiały czy towary. Teraz przejdę do zadania. W pierwszej tabeli znajdują się rzeczywiste ceny zakupu materiałów. Druga tabela dotyczy rozchodu materiałów ilościowo. Operacje przychodów i rozchodów materiałów wyceniono z zastosowaniem ceny ewidencyjnej wynoszącej 5 zł za sztukę. I cena ewidencyjna ustalona została na poziomie ceny zakupu. Najpierw będę księgowała fakturę, następnie dokument PZ i odchylenia między rzeczywistą ceną zakupu a ceną ewidencyjną.
Pierwsza faktura 100 sztuk razy 4 zł za sztukę. Fakturę księgujemy po stronie debetowej konta rozliczenie zakupu. VAT 92 zł i rozrachunki z dostawcami 492. Teraz dokument przyjęcia. PZ 100 sztuk razy 5 zł. Cena ewidencyjna. 500 zł. Materiały i dokument PZ księgujemy po stronie kredytowej konta rozliczenie zakupu. I tu na tym koncie rozliczenie zakupu widać różnicę między rzeczywistą ceną zakupu a ceną ewidencyjną. Cena rzeczywista jest niższa od ustalonej ceny ewidencyjnej, więc powstają odchylenia kredytowe. Materiały musimy skorygować o 100 zł, żeby doprowadzić do rzeczywistej ceny zakupu. Czyli księgujemy po stronie kredytowej konta odchylenia od cen ewidencyjnych 100 zł. I konto korespondujące rozliczenie zakupu. Następna faktura 200 sztuk razy 5,50. Netto 1100 zł. VAT 253 i rozrachunki z dostawcami 1353. Teraz dokument przyjęcia. Nasze 200 sztuk razy 5 zł. 1000 zł i dokument PZ po stronie kredytowej konta rozliczenie zakupu. Może tutaj niżej, żeby było widać różnicę między rzeczywistą ceną zakupu. I widać, rzeczywista cena zakupu jest tym razem większa od ustalonej ceny ewidencyjnej, 100 zł różnicy, więc powstają odchylenia debetowe. Do konta materiały musimy dodać 100 zł odchyleń. Strona debetowa konta i konto rozliczenie zakupu 100 zł. Teraz faktura 300 sztuk razy 6 zł, 1800. Faktura 1800, kwota netto VAT 414, 2214 kwota brutto, zobowiązanie. Dokument PZ 300 sztuk razy 5 zł. 1500 zł materiały. Dokument przyjęcia 1500 zł. I znowu cena rzeczywista jest większa od ustalonej ceny ewidencyjnej, czyli powstają odchylenia debetowe. Dodajemy do konta materiały 300 zł na odchylenie. I rozliczenie z zakupu, strona kredytowa 300 zł. Teraz rozchód materiałów. Oczywiście rozchód materiałów musi nastąpić również w cenie ewidencyjnej, czyli 200 sztuk razy 5 zł, czyli 1000 zł rozchód materiałów na konto kosztowe zużycie materiałów i energii. 1000 zł. I oczywiście tutaj widać, że konto kosztowe zawiera naszą cenę ewidencyjną, więc rozchód należy skorygować o odchylenia, ale to zrobię na sam koniec. Kolejny rozchód 250 sztuk razy 5 zł, czyli 1250. 1250 rozchodu na konto kosztowe zużycie materiałów i energii. I teraz odchylenia. I teraz trzeba obliczyć odchylenia przypadające na zużyte materiały. Mamy do tego wzór na wskaźnik odchyleń oraz narzut odchyleń. Wskaźnik odchyleń to saldo odchylenia przez stronę winien materiały razy 100%. Saldo odchylenia. Jakie obliczymy saldo? Saldo wynosi 300 zł. Jest to saldo debetowe. Przez stronę winien materiały 3000. Mamy 10%. I teraz wzór narzutu odchyleń. Narzut odchyleń, nasz wskaźnik odchyleń, czyli 10%, Razy WZK, czyli rozchód. Rozchodu mamy 2250. To się równa 225 zł. I skoro są to odchylenia debetowe, musimy dorzucić do naszych kosztów 225 zł, czyli zwiększyć koszty. I rozchód odchyleń to będzie 225 zł. Na koniec możemy obliczyć odchylenia przypadające na zapas końcowy materiałów. Obliczymy saldo materiałów 303 000, 2250, saldo końcowe 750. I teraz wzór odchylenia przypadające na zapas końcowy. 750 zł razy wskaźnik odchyleń 10% to się równa 75 zł. Czyli na zapas końcowy przypada 75 zł odchyleń. Teraz można obliczyć wartość bilansową materiałów. I saldo końcowe 750. I teraz dodać, ponieważ są odchylenia debetowe, 75 zł. Gdyby były odchylenia kredytowe, wtedy od wartości materiałów odejmujemy saldo kredytowe, konto odchylenia. I to jest 825 zł, czyli wartość bilansowa materiałów 825 zł, czyli rzeczywista cena zakupu. Wartość zużytych materiałów, czyli konto kosztowe 2475 zł. 2400.